Póki co w starej, sprawdzonej, dobrej formule złotych hitów i przebojów. Pan poseł Jarosław Sachajko, Koło Republikanie. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, panie marszałku, nieobecny panie premierze. Już za miesiąc dzieci z pięciu województw powinny wyjechać na ferie zimowe z dofinansowaniem z funduszu składkowego rolników. Ale czy pojadą? Pytanie uzasadnione, ponieważ do dzisiaj rodzice ani ich, ani organizacje związkowe nie wiedzą, czy będzie dofinansowanie, czy nie będzie tego dofinansowania. Obecna sytuacja jest bez precedensu. Rządy się zmieniały, ale zawsze dbały o to, aby dzieci rolników wyjeżdżały na takie ferie. Wczoraj dowiedzieliśmy się, że ich dzieci, dzieci rolników stały się zakładnikami walki pomiędzy frakcjami w Ministerstwie Rolnictwa. Minister Kołodziejczak wylał wiadro pomyj na ministra Siekierskiego, mówiąc, że jest dublowanie pracy, zła organizacja pracy, brak decyzji, brak reform, brak planu dla rolnictwa. Prawdopodobnie to jest prawda. Tylko panie ministrze Kołodziejczak, to pan jest przedstawicielem największej partii w parlamencie. To pana minister nie daje pieniędzy na rolnictwo. To pana formacja złożyła projekt ustawy niby o ochronie rolnictwa, a niszcząca rolnictwo. Do roboty, panie ministrze, a nie tanią politykę w mediach sobie uprawiać. Albo powiem jak Piłsudski, wam kury szczach sprowadzać, a nie politykę robić.
Dziękuję bardzo. To powiedział marszałek Piłsudski. Nawet pan nie wie, ile rzeczy ten marszałek chciałby powiedzieć, a nie może czasami. Ale może nie, rzeczywiście. Jest wniosek, wniosek przeciwny. Był wniosek o przerwę, panie ministrze? Nie było. Nie było. Pan poseł zapomniał złożyć wniosku, tak się rozpędził retorycznie. Jest pan minister Siekierski. Jeśli chce się wypowiedzieć, to oczywiście może. No i... O, nie no, słuchajcie, no był opisany bardzo dramatyczny i nabrzmiały konflikt pomiędzy panem wiceministrem Kołodziejczakiem i panem ministrem Siekierskim.
Panie marszałku, panie i panowie posłowie, spokojnie, spokojnie. Wszystkie decyzje zostały podjęte, wnioski złożone o wyjazdy dla dzieci w ramach funduszu składkowego są realizowane, także nie będzie żadnych opóźnień. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Adrian Zandberg, Koło Razem. Bardzo proszę.
Panie marszałku, ja chciałem się w dużym stopniu zwrócić do pana w sprawie poważnej, w sprawie milionów złotych, które zostały rozkradzione i to już za nowej władzy.
W sprawie Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Wczoraj z posłanką Zawiszą weszliśmy tam z kontrolą poselską. Chodzi o program Czyste Powietrze. Chodzi o to, że nieuczciwe firmy rozkradały na bardzo dużą skalę publiczne pieniądze, a w ostatnim momencie tysiącom uczciwym ludzi no, powiedziano tak naprawdę, że państwo ich zawiedzie. Ale zostawiając sprawę pani Hennig-Kloski i odpowiedzialności politycznej za to, jest sprawa naprawdę poważna. Otóż kiedy przyszliśmy do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, to otrzymaliśmy stanowisko prawne, że otóż posłowie nie mogą prowadzić kontroli w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska. Cytuję, że posłowie nie mają uprawnienia kontrolnego w postaci wstępu do pomieszczeń funduszu, gdzie znajdują się informacje i materiały, że nie mają wglądu w działalność funduszu, ani możliwości podjęcia interwencji w funduszu. Panie marszałku, ja zwracam się do pana jako do człowieka, o którym wiem, że ważne są dla niego standardy parlamentaryzmu. Ta sprawa, panie marszałku, w Narodowym Funduszu jest po prostu skandaliczna i chciałbym po pierwsze, żeby została wyjaśniona także przez siły polityczne, które dzisiaj sprawują nadzór nad Narodowym Funduszem, ale po drugie chciałbym, żeby było jasne i jednoznaczne, że posłowie mogą wejść z kontrolą poselską do każdego ministerstwa i do każdego funduszu, a że takie praktyki, złe praktyki z czasów przed dwudziestym trzecim rokiem, niewpuszczania posłów, wymachiwania tego typu opiniami się skończą.
Panie pośle. Panie pośle.
Niestety ta opinia, panie marszałku, jak pan zobaczy, jest datowana na rok dwudziesty czwarty na październik.
Proszę pana, dobrze. Proszę o te wszystkie, proszę o te wszystkie dokumenty. Jak w, w ciągu ostatniego roku dwu czy trzykrotnie zdarzyło się już, że instytucje odmawiały posłom dostępu w ramach kontroli poselskich do siedzib czy do dokumentów. W każdej takiej sytuacji, jak zostałem o niej zawiadomiony, kierowałem pismo z prośbą o wyjaśnienia i z wyjaśnieniem, że ustawa o sprawowaniu mandatu i posła senatora rodzi określone konsekwencje. Tak samo zrobię i w tym przypadku po analizie tych tych dokumentów. Proszę też o oficjalne pismo, stanowisko, co zaszło, jak się zdarzyło do sekretariatu i na pewno nadam temu bieg. Trochę nie rozumiem tego państwa śmiechu, kiedy była mowa o standardach parlamentaryzmu. Na tym posiedzeniu, na tym posiedzeniu są trzy ustawy rozpatrywane, które zgłosiła opozycja. Pokażcie mi w ciągu ostatnich ośmiu lat jedno posiedzenie, na którym były trzy ustawy, które zgłosiła do tej Izby opozycja. To tyle o standardach parlamentarnych.
Panie marszałku, oczekuję, oczekuję w tej sprawie szybkiej interwencji, ale oczekuję też zerwania z zasadą, że kontrolować to my, a nie nas.
Dziękuję. Panie pośle, dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pan poseł Sławomir MENTZEN, Konfederacja. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, okazało się, że wasi ludzie w P K W przestali uznawać Izbę Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego. Oznacza to, że P K W działa teraz nie tylko bezprawnie, ale również nielogicznie. Wybieracie sobie, które wyroki Sądu Najwyższego uznawać, a których nie uznawać. Ta nieuznawana Izba Sądu Najwyższego przecież zatwierdziła wynik wyborów parlamentarnych, w których przyje-, przejęliście władzę. Ta sama Izba odrzuciła decyzję P K W w sprawie Konfederacji i Porozumienia i P K W to odrzucenie tej samej Izby uznała. To jest nielogiczne. Nie potraficie działać logicznie. W imię walki o praworządność w tym momencie odmawiacie ludziom tak naprawdę prawa do sądu. Zastanawiam się, czy uznacie ewentualne wybory prezydenckie tylko wtedy, jeżeli wygra je Rafał Trzaskowski. Dlatego zgłaszamy po raz kolejny propozycję resetu konstytucyjnego, tak żeby większością konstytucyjną razem wybrać nowych sędziów T K, S N oraz członków K R S-u, zakończyć ten chaos, zakończyć tą anarchię. Podpaliliście Polskę benzyną i bawicie się zapałkami. To jest niezwykle groźne. Do tej pory na chaosie i anarchii w Polsce korzystali na ogół Niemcy i Rosjanie. Zastanówcie się, w czyim interesie działacie, bo na pewno nie w interesie Polski i Polaków.
Dziękuję bardzo. Pan poseł poruszył bardzo ważny temat. Ja też będę proponował rozwiązanie w tej sprawie panu prezydentowi, panu premierowi, Wysokiej Izbie, Izbie projekt ustawy, który w cały Sąd Najwyższy, cały Sąd Najwyższy, z uwagi na wagę sprawy i bałagan, który został spowodowany, cały Sąd Najwyższy będzie wskazywał jako ten, który może orzec o ważności wyboru prezydenta, bo rzeczywiście stoimy u progu chaosu ze względu na to, co się stało, bo to nie jest tylko kwestia stwierdzenia ważności wyboru prezydenta, to jest również kwestia rozpatrywania sporów wyborczych, które w Sądzie Najwyższym będą miały z całą pewnością miejsce, o rejestrację kandydatów, o składy komisji i tak dalej. Pan poseł Jan Kanthak, Prawo i Sprawiedliwość, bardzo proszę, a później pan poseł Michał Pyrzyk, Polskie Stronnictwo Ludowe.
Wysoka Izbo, droga Platformo, a w zasadzie można by powiedzieć najdroższa Platformo, fundująca Polakom najdroższe święta Bożego Narodzenia. Można powiedzieć, że rujnowanie Polski to dla was bułka nomen omen z masłem. To dopiero rok. To dopiero rok, a w polskich domach nie mówi się już o kostce masła, mówi się o sztabce masła. To dopiero rok, a ceny prądu idą w górę niebotycznie. To dopiero rok, a wczoraj usłyszeliśmy decyzję prezesa U R E o podwyżce cen gazu o dwadzieścia pięć procent. To dopiero rok, a kredyty, pożyczki, chwilówki rosną w tempie astronomicznym. To dopiero rok, a wasza ulubiona forma płatności na zeszyt, jak zawsze za Tuska, jest znowu popularna.
Biada Polsce, bo Tusk to bieda.
Poseł Michał Pyrzyk, Polskie Stronnictwo Ludowe.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, na początku grudnia minister rozwoju i technologii pan Krzysztof Paszyk znowelizował rozporządzenie w sprawie projektu planu ogólnego, które, które każda gmina musi uchwalić do końca przyszłego roku. Tym samym pan minister umożliwił lokalizację rodzinnych ogrodów działkowych w każdej strefie planistycznej, a nie tylko tak jak było dotychczas w trzech strefach. Budziło to strach działkowców, ponieważ te przepisy tak naprawdę otwierały furtkę do likwidacji i usunięcia z krajobrazu polskich miast rodzinnych ogrodów działkowych. Panie ministrze, cztery miliony polskich działkowców dziękuję panu za tą decyzję, a ja jednocześnie wnoszę o przerwę i wyjaśnienie, czy Prawo i Sprawiedliwość faktycznie, wprowadzając te przepisy, chciało zlikwidować rodzinne ogrody działkowe. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Już moment. Tylko wysłucham wniosku przeciwnego. Uratował pan honor serii wniosków formalnych i złożył wniosek formalny. Bardzo proszę. Pan poseł Głowski z wnioskiem przeciwnym, bo był wniosek o przerwę.
Szanowni Państwo, wniosek przeciwny, bo musimy pracować. Nie tylko przywracać praworządność, ale również wyjaśniać historie, które za czasów rządów PiS się pojawiły. Mamy taki przykład z rolnictwa, trwają poszukiwania pieniędzy. Te pieniądze w takiej kwocie dosyć dużej, pół miliarda, pięćset milionów złotych, rząd obecny z ministrem Marchewką tutaj obecnym przeznacza na port w Gdańsku. Co zrobił PiS w, w poprzednich latach? Zbudował dwie stajnie. Dwie stajnie Augiasza. Jedna nazywa się G P W Venture Asset Management. Spółka, która bez kontroli działała na giełdzie. A druga, i tam przygotowujemy wniosek do prokuratora, a druga to Rolno-Spożywcza Spółka Inwestycyjna. Przez okres od października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do końca kadencji przepuściła dwieście milionów złotych. jedenaście miesięcy działała bez jakiejkolwiek kontroli.
Dziękuję.
siedemnaście miesięcy nie wypełniała swoich zadań statutowych.
Dziękuję. Panie pośle, dziękuję bardzo.
Tam są pieniądze, musimy dlatego pracować, panie marszałku.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Został zgłoszony wniosek formalny o przerwę w obradach. Później pan poseł Witczak jeszcze chciał zgłosić wniosek w imieniu klubu Koalicji Obywatelskiej. Najpierw przegłosujemy i później pan minister Paszyk. Poddaję wniosek o przerwę pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem w tej chwili przerwy w obradach, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw?
W kuluarach na pewno nie działa. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu jedenastu posłów, za trzynastu, przeciw trzystu osiemdziesięciu, wstrzymało się osiemnastu. Sejm wniosek odrzucił. Pan poseł Adrian Witczak, Koalicja Obywatelska. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Jest wniosek czerwoną notą Interpolu o poszukiwanie posła Romanowskiego. Kto z was go ukrywa? Gdzie go macie? Czy macie pamięć złotej rybki, czy kłamiecie jak Pinokio? Gdzie jest poseł Romanowski?
Będzie wniosek.
Dzisiaj powinniście wskazać, gdzie wszyscy go ukrywacie.
Tam jest?
Nie ośmieszajcie polskiej Izby.
Dziękuję bardzo. Pan minister Paszyk. Panie pośle, nie było wniosku. Nie było wniosku. Bardzo mi przykro. Zapraszam. Może wiedział, a, bo chyba że pan wie, gdzie poseł Romanowski jest. To, to wtedy zapraszamy. Zapraszam, zapraszam, panie ministrze. Pan wie, gdzie jest poseł Romanowski?
Dziękuję bardzo, panie marszałku, Wysoka Izbo. Dziękuję panu posłowi Michałowi Pyrzykowi za podniesienie kwestii związanych z rodzinnymi ogrodami działkowymi, bo faktycznie one wpisały się w pejzaż wielu polskich miast, miasteczek, gmin. Rodzinne ogrody działkowe dzisiaj pełnią funkcje społeczne, tam przychodzą przedszkolaki, tam uczniowie pokazują i zapoznają się z tym, jak, jak może wyglądać dzisiaj przyroda, pełnią funkcje społeczne, tam pojawiają się bardzo często seniorzy z domów opieki, otwierają te, te zielone przestrzenie na oczekiwania społeczne i faktycznie dwutygodniowy rząd PiSu uchylił drzwi do likwidacji rodzinnych ogrodów działkowych, zwłaszcza tych w dużych miastach. Pan minister Uściński podpisał rozporządzenie, które uwzględniało tylko w trzech strefach planistycznych istnienie rodzinnych ogrodów działkowych. Do czego to prowadziłoby w praktyce? Ano do tego, że z takich miast jak Warszawa, Poznań, Kraków, Katowice, bardzo często mające stu i więcej lat ogrody działkowe po prostu by znikały. To dzięki wsparciu klubów tworzących koalicję dzisiaj za to wsparcie chciałem podziękować. Udało się powstrzymać i chciałbym dzisiaj zapewnić wszystkich z blisko miliona tworzących ruch działkowy w Polsce, że ogrody są bezpieczne. Nikt nie będzie dzisiaj mógł podnieść na żaden z nich rękę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Chciałbym powitać przybyłych na zaproszenie posłanki Barbary Oliwieckiej, Oliwieckiej, gości z Kalisza. Jest to pan Maciej z synem, wygrali licytację wspierającą kaliską kulturę i tamtejszy Festiwal Kultury. Bardzo serdecznie was w Sejmie witamy. Jesteście tam. Nie wiem, jak syn ma na imię, ale bardzo ładny sportowy outfit. Drodzy Państwo, pan poseł Kazimierz Smoliński prosił o możliwość zabrania głosu i poproszenia Izby o to, żebyśmy wspólnie uczcili ofiary grudnia w stanu wojennego. Bardzo proszę, panie pośle.
W zakresie ogródków działkowych to zwykłe kłamstwo, ale wracamy do grudnia. dwadzieścia dwa lata temu Sejm przyjął uchwałę w sprawie ustanowienia trzynastego grudnia Dniem Pamięci Ofiar Stanu Wojennego. sto osób śmiertelnych, które zginęło, tysiące rannych, ale grudzień to nie tylko osiemdziesiąt jeden, ale również grudzień siedemdziesiątego roku, gdzie robotnicy Wybrzeża, Gdańska, Gdyni, Szczecina i Elbląga wyszli na ulicę przeciwko podwyżkom cen. Zginęło kilkadziesiąt osób. Sprawcy tych zbrodni komunistycznych nigdy nie ponieśli odpowiedzialności. Proszę Wysoką Izbę, aby minutą ciszy uczciła ofiary grudnia siedemdziesiątego osiemdziesiątego pierwszego roku. Światłość wiekuista niechaj im świeci. Amen.
Dziękuję bardzo. Tak jest, tak jest. Precz z komuną. Z całą pewnością warto się pod tym hasłem podpisać, a ja przypominam Państwu albo informuję o tym, o czym konwent być może już zdążył Państwa poinformować. Dzisiaj o godzinie szesnastej trzydzieści będzie bardzo krótki blok głosowań związany z ustawami, ustawą, którą musimy przekazać Senatowi, tak żeby zdążyć ewentualnie rozpatrzyć poprawki Senatu do niej w, na piątkowym porannym bloku głosowań. A więc dzisiaj o szesnastej trzydzieści spotykamy się na krótkie pięciominutowe głosowanie tutaj i na tym kończymy nasz wstępny obrządek bloku głosowań i wnioski formalne i przystępujemy do rozpatrzenia punktu pierwszego porządku dziennego.